Po walce z Filipkiem, Sebastian znowu porażka, co nie zagrało w tej walce?
No, kurde, wiesz, pewnie sporo rzeczy, natomiast nie zamierzam jakoś szczególnie, wiesz, tego na drobne jakoś, wiesz, rozkminiać, co nie zagrało, co nie zagrało. No, generalnie, co, no, była fajna bitka na początku, wymiana. Filipek też tam przyjął, nawet mówił mi po walce, że mocno przyjął prawego. Ja przyjąłem chyba też przyjąłem prawego, osunąłem się i mi się coś wygięło kolano, no i już dalej nie byłem w stanie, no mimo że jakby spokojnie bym wstał, nie, i ten, bo nie byłem jakoś szczególnie zamroczony, ale już, no, nie wiem, no muszę sprawdzić jutro pewnie rezonans czy coś i zobaczymy, no.
Zaprezentowałeś wiele kreacji na konferencjach i na cage'ach, natomiast tutaj chyba ta nie najlepsza kreacja się wylosowała.
Słuchaj, wiesz co, no to jest, no tak jak powiedziałem, no to jest sport, tak? W sensie to nie jest, my nie jesteśmy fighterami, tak? Ja nie jestem fighterem, ale ja się jaram, wiesz, tym, co tutaj się wydarzyło, to było śmieszne i zamierzam jakoś, nie zamierzam szczególnie, wiesz, się teraz kajać i mówić, ojejku, ojejku, jak mi przykro, że przegrałem i tak dalej. Nie, no wiesz, no bijatyka to bijatyka, no, a to, że ja nie jestem fighterem i z tego mnie ludzie nie będą rozliczać, no to jest jasne, bo ludzie mnie rozliczają z tego, co dowożę w kontekście jakimś tam, nazwijmy to, artystyczno-rozrywkowym. No i w tym zakresie, wydaje mi się, dowożę tyle, ile powinienem.
Jednak jest zauważalny progres, bo w poprzedniej walce to było 30 kilka sekund, a w tej było 40 kilka.
Tak, tak, no. No widzisz, no w sensie, wiesz, w tym przypadku, no niestety, no nie pomogło mi moje ciało, tak? W sensie, no pewnie ta walka na pewno by trwała dalej, bo tak jak powiedziałem, nie byłem jakoś szczególnie podłączony. No w sensie jakby tam zachwiało mnie, ale bym normalnie dalej poszedł, byłbym liczony, ale bym poszedł dalej. Ale coś mi się wygięło, mówił mi ktoś właśnie, że widać było, że mi się podwinęła ta noga. No i kurde, zobaczymy, no. Mam nadzieję, że to wiesz, że to nie będzie, że to nie są krzyżowe, no.
Sebastian, chciałbym jeszcze poruszyć temat przed galą, temat ceremonii ważenia. 3 kilo zabrakło ci do limitu wagowego. Dlaczego aż tak duża różnica?
Stary, to nie jest duża różnica, wiesz, to jest tak naprawdę to jest Wiesz, i to kurde, no to było tak, że ja kompletnie nie wiedziałem, w jakim ja pułapie wagowym powinienem się bić. I się dowiedziałem, nie? Że to na pewno nie jest 79 kilo. No bo już nie było z czego ciąć, no po prostu. Więc ja miałem, wiesz, no utrudnione zadanie w tym temacie, ale walka była, nie? Bo naprawdę byłem docięty, wiesz, i wszystko ten, nie? Słuchaj, no co, no pokora, to wiesz, jest taka, a nie inna konwencja, no, ludzie się tu piorą po mordach <laughs> i oprócz tego robią entertainment, no. Entertainment udany, walka mniej.
Właśnie, Sebastian, swoimi performancami bardzo mocno spolaryzowałeś całe społeczeństwo. Czy taki był...
Ojej. Daj spokój, mordo, przestań, bo naprawdę to jest tylko fame MMA, naprawdę.
<laughs> Czy taki był twój zamiar? Chciałeś tam trochę podjudzić wszystkich fanów?
No oczywiście. Przecież ja jestem z tego rozliczany, stary. No. Ja jestem rozliczany z tego, co ja tutaj dowożę jako aktor. Jestem, wiesz, jakby jestem ze świata filmu, jestem ze świata kreacji, no i se tutaj bawię się, no. A to, czy jak to się skończy finalnie sportowo, jak się kończy sportowo, to tam wiesz. No ale tak jak mówię, <laughs> przynajmniej dobrze się bawiłem.
Powiedz, Sebastian, jak wygląda teraz twoja przyszłość we Freak Fightach?
Nie wiem, jak wygląda we Freak Fightach, zobaczymy, natomiast wiem, jak wygląda nie we Freak Fightach. No to w styczniu już bardzo duża premiera filmu, który zrobiłem. I myślę, że wracam do tego właśnie takiego tutaj, do tego świata mocniej. A to, co będzie tutaj, to zobaczymy. No, w sensie zarobiłem na dom, <laughs> wszystko się zgadza.
A co z tematem twojej walki z Wojtkiem Golą? Wprawdzie Wojtek Gola postawił warunek, że jeżeli wygrasz z Filipkiem, to może z tobą walczyć, ale czy chciałbyś mimo wszystko zmierzyć się z potężnym włodarzem?
Ja powiedziałem, że no ja Wojtka lubię, no w sensie nie wyobrażam sobie czegoś takiego, no. Znaczy, wiesz, no, nigdy nie mów nigdy, zobaczymy. Natomiast to byłoby śmieszne. Znaczy ja bym chyba nie mógł super poważnie do tego podejść jakoś.
Czyli na razie mówisz, że robisz sobie chwilę przynajmniej przerwę od Freak Fightów.
Nie wiem, stary, ja nie wiem, wiesz, jakby nie mówię, nie, teraz nie, już nie wracam, bo to nie jest mój świat i tak dalej. Nie, nie, nie. Zupełnie inaczej do tego podchodzę w tym momencie. I co? I zobaczymy, jak będzie, ale właśnie szacun dla Filipka, wiesz, jakby A wiesz, a ja, no, żeby naprawdę się do tego tak, naprawdę się temu oddać, no to musiałbym naprawdę na to postawić, tak, w swoim życiu. Bo to jest, wiesz, no, musisz trenować, trenować, trenować. Na tej sali wylać pot, rozumiesz, sparować, sparować i tak dalej, więc... A ja, wiesz, no ja za dużo rzeczy robię po prostu też artystycznie, żeby się tym naprawdę tak 100% zająć, nie? Więc dlatego po prostu te walki tak się kończą, no. Ale co? Ale tak jak mówię, no.
A nie korci cię jednak, żeby mimo wszystko szybko wziąć jakąś trzecią walkę, po to może się uda wytrzymać 50 parę sekund.
Ja nie wiem, ty chcesz mi teraz cisnąć czy coś?
Nie. Zmotywować do pracy.
No bekę kręcisz, no przecież wiem.
Nie no, ja chcę...
50 parę sekund, no.
No.
Mogę ci obiecać, że nie wiem, mogę ci zadeklarować, że następna walka, jak ją wezmę, to wezmę ją wtedy, żeby 50 parę sekund poszła, żeby było mniej niż 50 sekund, ale po moim nokaucie, no. Ale to nam musiałbym naprawdę dużo potrenować, wiesz, i z pełną pokorą do tego podchodzę, bo to wiesz. A
I taką wersję Sebastiana Fabijańskiego będziemy chcieli zobaczyć w następnej walce. Dzięki, Sebastian.